Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tolerancja to współczesne słowo wytrych, używane przy wielu okazjach, żeby usprawiedliwić swoje czyny, wybielić je, a z drugiej strony, żeby zaatakować tych, którzy ośmielili się zwrócić nam uwagę, bo myślą inaczej, bo uważają nasze postępowanie za złe. To ciekawe, bo tolerancję zarzucono nawet Jezusowi. To znaczy, próbuje się uzasadnić współczesną tolerancję tym, że sam Jezus był tolerancyjny. W Ewangelii znajdujemy sytuację, w której Jezus spotykał się z celnikami, grzesznikami, a nawet wspólnie z nimi jadał przy stole. Dla faryzeuszów był to znak, że Jezus akceptuje ich styl życia. Pokazuje, że tak wolno robić. Wydaje się jednak, że faryzeusze nie słuchali uważnie nauki Jezusa. Bo właśnie przy tej sytuacji Jezus powiedział takie zdanie. Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Oraz nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Dlaczego Jezus powołuje grzeszników? Powołuje ich nie po to, aby pokazać, że wolno grzeszyć, że mają dalej postępować tak jak do tej pory, ale powołuje ich, aby się nawrócili. Czyli przyjście Jezusa do nich miało pokazać, że wciąż mają szansę się zmienić, że to, jak wyglądało życie ich do tej pory, nie przekreśla ich przyszłości, nie powoduje, że tak już musi być zawsze. Przykładem osoby, która skorzystała z tego spotkania, był Mateusz, celnik, który siedział w komorze celnej. Na słowa Jezusa pójdź za mną, zostawił wszystko. Zostawił pracę, zostawił to, w czym pokładał swoją nadzieję, to, co było jego skarbem, bo zostawił wszystkie pieniądze, a poszedł za Jezusem. Nie jest łatwo wyrazić sprzeciw, a jednocześnie pokazać, że druga osoba jest dla nas ważna, bo bardzo często następuje połączenie jednego z drugim. Jeśli ktoś mi zwraca uwagę, to ja go traktuję jako wroga, bo on mnie nie lubi. Ale w Kościele od wieków panuje zasada, że Kościół potępia grzech, ale nie potępia grzesznika, bo grzesznik zawsze ma szansę się nawrócić. Dajemy mu tą szansę, bo chcemy, aby żył w wolności, żeby poznał, jak żyje się bez grzechu. Jako ludzie wierzący, ludzie Kościoła, oczywiście możemy modlić się za grzeszników i czynimy to przy wielu okazjach. W zasadzie na każdej mszy świętej jedna z modlitw powszechnych jest modlitwą za grzeszników, aby się nawrócili.
Ale jak w naszych codziennych relacjach, spotkaniach z drugim człowiekiem pokazać, że nie tylko jesteśmy tolerancyjni, że akceptujemy to, jak druga osoba żyje, ale pokazać, że zależy nam na tej osobie, a jednocześnie sprzeciwiamy się uczynkom. Nie jest to łatwe, o czym wiedzą pewnie rodzice, których dzieci postanowiły żyć trochę w oderwaniu od kultury, od tradycji i postanawiają po wyprowadzeniu się z domu zamieszkać ze swoim partnerem albo partnerką. Teraz rodzic kocha swoje dziecko, a jednocześnie jeżeli powie, że nic się nie stało, to będzie oznaczało, że akceptuje grzech, że przechodzi z grzechem do porządku dziennego, że to normalne. A przecież nie jest normalne, bo to, że grzech ciężki popełnia się wielokrotnie, nie oznacza, że on stanie się powszednim, czyli takim lekkim grzechem. Co powinni zatem zrobić rodzice? Nie jest to oczywiście łatwe, ale odpowiedzialny rodzic powinien zwrócić uwagę, ponieważ w ten sposób zadba nie tylko o to, żeby dziecku było dobrze tutaj na ziemi, żeby tutaj mieli dobry kontakt, mogli się spotykać, rozmawiać, ale pokaże, że zależy mu na czymś więcej niż dobro ziemskie, bo zależy mu na życiu wiecznym. Bo chce, aby tak jak mówił Jezus, powołuje grzeszników, aby się nawrócili. Nie są to rzeczy łatwe i oczywiście zerwanie całkowicie kontaktu nie przyniesie nic dobrego. Ale to słowo upomnienia, zwrócenia uwagi musi się pojawić, bo odpowiedzialny rodzic pokaże w ten sposób, że zależy mu nie tylko na tym, żeby dziecko tutaj było szczęśliwe, żeby mieli dobry kontakt, żeby to tak przeszło łagodnie, ale pokaże, że zależy mu na wartościach wiecznych, że zależy mu na Panu Bogu, na postępowaniu zgodnie z wiarą, bo tam ostatecznie zdamy rachunek z tego, jak żyliśmy i dlaczego podejmowaliśmy takie decyzje, a nie inne. A zatem nie bójmy się rozmawiać, mieć kontaktu z osobami, które mają poglądy inne niż my. Nie bójmy się zwrócić też im uwagi, jeżeli trwają w grzechu, bo jeżeli nie przyjmą naszego upomnienia, pozostanie nam modlitwa za nich. Ale nie ze złości, dlaczego nas odrzucili, ale z troski o zbawienie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.